Podczas ostatniego meczu z Jeziorem Tarnobrzeg w hali widowiskowo-sportowej w Koszalinie mieliśmy trochę problemów zarówno w przedsprzedaży biletów i karnetów, jak i w dniu meczu. System ten jeszcze nie do końca działa, tak jak zarówno zarządca hali, jak i my byśmy sobie tego życzyli. Natomiast no, robiliśmy wszystko, żeby, żeby sobie z tym problemem poradzić. Myślę, że już bezpośrednio w dniu meczu po części to się udało. Kibice weszli na mecz o czasie. Natomiast no, zakładamy, że te problemy mogą się dalej pojawiać. Zarząd Obiektów Sportowych, który odpowiada za sprzedaż i dystrybucję zarówno naszych karnetów, jak i biletów, cały czas jeszcze stara się uporać z zaistniałym problemem. Natomiast trzeba mieć świadomość, że kolejki pojawiają się w zasadzie na wszystkich stadionach czy, czy halach większych sportowych chyba na całym świecie w momencie, kiedy następuje kumulacja w krótkim czasie kibiców. Dlatego stale apelujemy tutaj do wszystkich, aby w miarę możliwości przybywali na halę widowiskowo-sportową odpowiednio wcześniej, po to, żeby ten, ten ruch był płynny i żeby wszyscy kibice na pewno zdążyli wejść na, na czas na, na, na to spotkanie. W dniu dzisiejszym odbyłem spotkanie z prezesem Pyżanowskim, który zapewniał mnie, że cały personel pracujący na hali, jak i Zarząd Obiektów Sportowych we, we współpracy z dostawcą systemu kasowo-biletowego robią wszystko, aby jak najszybciej te problemy rozwiązać i mam nadzieję, że to się uda, a również, że z biegiem czasu kibice się też nauczą trochę tej hali i będą wiedzieli, że, że najlepszym sposobem na to, żeby uniknąć zatorów przy wejściu na halę czy przy, w kolejce do kasy po zakup biletu, no jest odpowiednio zakup biletów w przedsprzedaży, czy też przyjście na halę odpowiednio wcześniej. Także gorąco Państwa do tego zachęcam.